Okej, następna historia to jest też o dziewczynie, która została zgwałcona, ale dodatkowo jeszcze rówieśnicy w szkole dokuczali jej. No niszczyli ją psychicznie, doprowadzili do rozstroju nerwowego. No i też trafiła do psychiatryka, ale dodatkowo w jej przypadku uaktywniła się padaczka. Ona po prostu, każda jakaś stresowa sytuacja, no to dostawała padaczki, się tak trząsła. I, i teraz chciałbym taką uwagę na, zwrócić e, Wam. Jeżeli kiedyś spotkacie taką osobę, która na przykład będzie miała tutaj taki hełm, taki hełm na przykład, takie coś jak na rowerze jeździcie, jak rowerem jeździcie, taki hełm będzie mieć, to się nie śmiejcie z tej osoby, po prostu nic nie mówcie, tylko po prostu starajcie się normalnie zachowywać. E, I, i tyle, no bo te osoby wpadają w padaczkę później i mogą sobie uszkodzić głowę, no. No i tyle, no i teraz widzicie, jesteś w takiej czarnej dziurze, tak? W takim czymś i chcesz wyjść, a teraz wiesz, co ci się stało i, i wracasz znowu, tak? Bo nie chcesz po prostu. Psychiatryk to jest takie miejsce, gdzie człowiek się... To jest taka ochronka, chociaż w przypadku tej dziewczyny, która została zgwałcona przez pielęgniarza, no ta ochronka tutaj została nadszarpnięta, tak? Tutaj po prostu, no, z tej ochronki się stało coś takiego. Także, no widzicie, no. I później i tu, i tu, i gdzie tu iść, tak? No dobra, chyba na tyle. No i pozdrowienia dla, dla Giny. Dla Giny pozdrowienia, o. Jak może kiedyś zobaczy to. <laughs> Chyba nie.